Cześć, z tej strony Oskar, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj kolejny unboxing kolejnych tutaj gier, yy, które przyjechały do mnie w paczce. Zobaczmy, co tym razem przyjechało, ale zanim to prośba do Was, żebyście dali łapkę do góry i napisali komentarz, jeśli chcecie, żeby mój kanał się rozwijał, żeby dotarł do nowych widzów. Yy, to te dwie rzeczy muszą być. Yy, będę bardzo również wdzięczny, jeśli udostępnisz ten film i inne filmy na głównej stronie, na Facebooku, na ścianie, żeby inni ludzie tutaj dotarli, żeby dowiedzieli się, że mój kanał istnieje, że ja tutaj nadaję. Także będę bardzo wdzięczny, jeśli udostępnisz ten film, link do tego filmu na głównej stronie na Facebooku. A jeśli jesteś być może nowy, to zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału i obejrzenia starszych materiałów. Także zobaczmy, co dzisiaj mamy. Tutaj widzę, że przeważają gry na PlayStation trzy. I zaczynamy. Mamy Call of Duty cztery Modern Warfare, Call of Duty Black Ops jeden. Teraz mamy aż trzy sztuki Call of Duty Modern Warfare trzy. Proszę zwrócić uwagę, że aż trzy. A nawet jeszcze więcej, nawet cztery, nawet pięć, nawet sześć, siedem, osiem, dziewięć. Proszę bardzo, ile mam tej samej gry. Jak to nawet fajnie wygląda. Same takie same gry, co? <laughs> Fajnie. Dobra, lecimy dalej. Może jeszcze nawet będzie jeszcze, no. Yy, dobra, Hitman Absolution. Yy, Far Cry dwa. Yy, Assassin's Creed Brotherhood. Cztery sztuki z tego co widzę, a nawet pięć. Tu jeszcze piąta jest. Więc Brotherhood aż w pięciu sztukach. Tak. Yy, Destiny. Yy, mamy teraz Uncharted trzy. Little Big Planet. Yy, Call of Duty Modern Warfare dwa. Battlefield Bad Company dwa. Call of Duty Black Ops, już dzisiaj chyba jedna sztuka właśnie była na początku. Assassin's Creed Revelations. I jest ona w czarnym pudełku. Ja na początku myślałem, że to ktoś podmienił, bo już na jednym odcinku z tych paczek pokazywałem właśnie, że ona była w czarnym pudełku, ale napisał mi właśnie Brick Geek w komentarzu, że... Także pozdrawiam Ciebie, Brick Geek, że właśnie Revelations wyszedł w czarnym pudełku. Także to nie jest żadna podmianka, tak ma być. I nawet fajnie to wygląda. A ciekawie by wyglądały wszystkie gry na PlayStation, gdyby były w czarnych pudełkach. To by była myśl, co? Mamy teraz Battlefield trzy Limited Edition. Mamy jeszcze jedną sztukę Call of Duty Black Ops. Jeszcze jedną mamy Call of Duty Modern Warfare dwa. Mamy Resistance Fall of Man. Yy, jeszcze jeden tutaj yy, Assassin's Creed Revelations w czarnym pudełku. Mamy teraz yy, Uncharted Drake's Deception.
Yy, Saints Row the Third, czyli trzecia część i Uncharted dwa, Among Thieves. Lecimy dalej. I Uncharted jeden, Drake's Fortune i Call of Duty cztery Modern Warfare. Jeszcze tutaj dwie sztuki Uncharted dwa, Among Thieves. I mamy tutaj Batmany teraz. Batman Arkham Asylum, Batman Arkham City i jeszcze Batman Arkham Origins, czyli trzy różne Batmany. No to też można u mnie kupić, także jeśli ktoś jest w ogóle zainteresowany, to zapraszam do kontaktu. Lub też proszę obserwować moje aukcje na Allegro lub O L X. Ja link oczywiście podam w opisie, jeśli ktoś nie zna jeszcze, nie wie, gdzie mnie szukać. A można do mnie pisać na maila oskar trzysta czterdzieści cztery małpa w p kropka p l, oskar trzysta czterdzieści cztery małpa w p kropka p l lub na Messengerze Oskar Wądołowski. Można też dzwonić pięćset siedemnaście pięćset osiemnaście trzysta dziewięćdziesiąt trzy. Wiadomo, jak mnie znaleźć. No to to wszystko jest do znalezienia. Call of Duty Modern Warfare dwa, Call of Duty cztery Modern Warfare Game of the Year Edition. Tutaj troszeczkę inna okładka. Nie wiem, czy to będzie do porównania ta zwykła edycja. O, tutaj mam chyba tak. Nie, też Game of the Year, jeszcze jedna sztuka. A ta? Też Game of the Year. A tutaj nie mam teraz jak na złość tej pierwszej edycji. Przynajmniej nie widzę. No ale była troszeczkę lekko inna okładka. Taka troszeczkę bardziej zielona, ta jest taka bardziej brunatna. No to mamy dalej Darksiders dwa, y, Angel of Death Pack. Bardzo ładna okładka, fajna. I teraz mamy Hitman y, Absolution. Mamy też Mass Effect, to jest dwójka, tak, to jest dwójka. Y, Uncharted jeden, Call of Duty Black Ops jeden, jeszcze jedna sztuka. I mamy jeszcze jednego Hitman Absolution, mamy jeszcze jedną y, część y, Assassin's Creed Revelations. Battlefield Bad Company dwie sztuki. Jeszcze jeden Call of Duty Black Ops, y, Battlefield trzy. Mamy teraz y, Mass Effect y, dwa, mamy Call of Duty Black Ops jeden, jeszcze jedną sztukę i jeszcze jedną sztukę Little Big Planet. I patrzymy teraz dalej. Heavy Rain, y, The Elder Scrolls pięć Skyrim, jeszcze jedna sztuka i jeszcze jedna sztuka y, Assassin's Creed Revelations. I mamy jeszcze Battlefield trzy Limited Edition, Heavy Rain i Call of Duty World at War. Tutaj mamy Battlefield trzy Limited Edition, yy, Modern Warfare dwa i Battlefield trzy. Tutaj Call of Duty Black Ops jeden, Saints Row cztery, jeszcze jedna Battlefield, te Black Ops jeden, Assassin's Creed dwa, Uncharted trzy, edycja Game of the Year i Sleeping Dogs.
I patrzymy dalej. Tu już troszeczkę będzie gier z Xboxa też, ale są też na PlayStation trzy. Call of Duty Modern Warfare dwa. I jeszcze jedna sztuka. Patrzymy dalej. Yy, Call of Duty Black Ops jeszcze jedna, jeszcze jedna Assassin's Creed Revelations i jeszcze jedna Black Ops. Tutaj mamy Hitman Absolution, jeszcze jedna sztuka, yy, Assassin's Creed Black Flag i Assassin's Creed dwa. Yy, Tom Clancy Rainbow Six Vegas dwa, Rage, Assassin's Creed Revelations, yy, a tu mamy coś chyba na PlayStation Move'a, Start the Party Save the World i Beyond Two Souls. Patrzymy dalej. Jeszcze jedna y, gra z tej serii Start the Party na PlayStation Move'a. Jeszcze jedna sztuka Assassin's Creed Revelations. Y, mamy jeszcze Book of Spells, Księga Czarów. Jeszcze jeden tutaj, Assassin's Creed Revelations. Tak sobie myślę, kurde, żeby mieć tyle tego i wszystkie gry y, powyciągać stąd i okładki i sobie w czarnych pudełkach zrobić jakąś kolekcję gier na PlayStation trzy albo filmów na Blu-rayu. To by musiało fajnie wyglądać w tym czarnym pudełku, co? Tak, rzucam pomysł. No, fajnie by było taką mieć kolekcję. Call of Juarez Bound in Blood to y, gra od Techlandu, polski western. I jeszcze jedna sztuka, czyli dwie były. I jeszcze jeden tutaj y, Revelations. No, podpowiadam, może, może ktoś zrobi taki samek z czarnymi pudełkami. Tutaj mamy coś na P C, ale to się zawieruszyło, tak tutaj jakaś jedna gra City Life, raczej nic ciekawego, taka jakaś tutaj. Nawet nie wiadomo, co to jest. Jakaś strategia czy coś tutaj jakoś tak się zawieruszyło, nic ciekawego raczej. Ale na P C mamy jeszcze Battlefield Bad Company dwa i Mass Effecta dwa na P C. Tu może na PlayStation dwa coś będzie, zobaczymy. Tak, na PlayStation dwa mamy The Simpsons Game. Mamy y, Mercenaries, część pierwsza na PlayStation dwa. Mamy Dead Island Game of the Year Edition. To już na Xboxach teraz gry się zaczynają właśnie. Y, Perfect Dark Zero. Y, Battlefield Hardline. Y, Hitman Absolution. Darksiders. Sleeping Dogs. Już dzisiaj mieliśmy na P S trzy tą grę. Bulletstorm, alternatywa dla Duke Nukem Forever. Tropico Gold Edition. O, to to chyba... No może każdy to nie zna, ale to dosyć pos-, mm, popularna gra.
Yy, Mass Effect yy, trójka, yy, Just Cause jeden. Niedawno H pięć wyszła, jeśli się tam orientuję mniej więcej. Sniper Ghost Warrior i L A Noire od Rockstar Games. I patrzymy dalej, mamy jeszcze Rage, mamy jeszcze Bayonetta. O, proszę bardzo, to, to chyba tutaj wygrało dzisiejszy, najciekawsza gra z dzisiejszego zestawienia. Od Segi oczywiście, tytuł. O, to bym sobie chętnie popykał, tylko że nie wiem, czy to na PlayStation trzy też wyszło, bo ja Xboxa nie mam. Yy, Halo Reach i Fable dwa. A wracając jeszcze do Bayonetty, to na, chyba na Switcha też jest, ale Switcha też nie mam, no to co, tam nie pogram, no. MotoGP y, zero dziewięć i zero i dziesięć, tak? Tutaj dziewięć dziesięć, tak, sezon dziesięć, dziewięć dziesięć. Medal of Honor Limited Edition, Call of Duty Modern Warfare trzy, to już dzisiaj mieliśmy na P S trzy tam parę sztuk, i Prototype. Assassin's Creed Revelations, Assassin's Creed Brotherhood i Skyrim, czyli The Elder Scrolls pięć. Dwie sztuki mam Far Cry trzy. Dwie sztuki Call of Duty Modern Warfare jedynki, czyli Call of Duty cztery, a Modern Warfare jeden. I tu możemy sobie to porównać. Ta jest Game of the Year, ta jest zwykła. I widzicie, tam tu jest więcej zielonego koloru, tu jest bardziej ciemno. No, akurat właśnie to, co chciałem wcześniej tylko w przypadku P S trzy pokazać. Borderlands dwa i Call of Duty Ghosts. Yy, teraz parę sportowych gier tutaj się yy, trafiło. FIFA zero osiem, FIFA trzynaście, FIFA... E, nie, to nie FIFA chyba. Nie, FIFA dwanaście, ale Special Edition. A nawet nie wiedziałem, pierwszy raz też widzę taką kurde FIFA. Nic niby ciekawego, ale jakaś inna, nie? Pro Evolution Soccer dwa tysiące osiem, Tiger Woods zero siedem, FIFA zero dziewięć. Yy, tutaj mamy Mistrzostwa Świata dwa tysiące dziesięć, Południowa Afryka i FIFA dziesięć. I mamy tak, Konflikt Global Storm na Xboxa klasycznego, to Classic jest. Yy, na Xboxa mamy trzysta sześćdziesiąt jeszcze Hitman Absolution i Darksiders dwa. Wcześniej chyba na P S trzy dzisiaj było, tak? Yy, Dragon Age dwa i Dungeon Siege trzy. To chyba trójka jest taka tutaj, myślę. W kształcie jakby miecza takiego, ale to raczej trójka jest. Yy, mamy teraz Dragon Age Origins yy, Collector's Edition i Alone in the Dark. I mamy końcówkę dzisiaj, już ostatnie gry. Dead Island Game of the Year Edition. Horror, tak jak mówiłem, z zombiekami. Borderlands dwa.
Borderlands jeden, Bioshock dwa w takiej błyszczącej, fajnej okładce zajebistej i Dragon, Dragon's Dogma, a to też po raz pierwszy widzę tą grę. Mm, I tu jakiś jest jeszcze dostępny jakiś, yy, jakiś ten wstęp do Resident Evil sześć, ale to już raczej nie działa, to jakieś demo raczej było. No ale jako ciekawostkę możemy powiedzieć. Pierwszy raz widzę też tą grę, tego jeszcze w mojej paczce nie było. Dragon's Dogma, pierwszy raz to widzę. Także dziękuję bardzo. Proszę Państwa, jeśli ktoś z Was jest zainteresowany tymi grami, to oczywiście można je kupić. Myślę, że dwadzieścia złotych za sztukę, a przy jakiejś większej ilości to nawet po piętnaście złotych myślę, że można tutaj się dogadać. Także śmiało, wiadomo gdzie mnie szukać, tam na Messengerze, na, na O L X, na, na, na mailu, na telefonie. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, to śmiało proszę się odzywać. I na dzisiaj to wszystko, dziękuję bardzo. Prośba jeszcze, żebyście dali łapkę do góry i napisali komentarz. Te dwie rzeczy muszą być. Jeśli być może jesteś nowy, to będę wdzięczny, jeśli zasubskrybujesz mój kanał i zobaczysz stare filmy. A będę również wdzięczny, jeśli udostępnisz ten film i inne moje filmy z kanału na głównej stronie na Facebooku, żeby twoi znajomi również dowiedzieli się o tym, że ja mam kanał i nadaję. Także dziękuję bardzo za każde wsparcie i do następnego. Cześć!